Dzień dobry. <clears throat> Przygotowałam dla Was bardzo krótkie czytanie na miesiąc maj, a dotyczy to czytania finansów, pracy i pieniędzy. Postanowiłam, że dla każdej grupy kart wylosuję po trzy karty. Pierwsza karta będzie mówiła o tym, co robić, druga, czego nie robić i trzecia karta będzie radą. Moi drodzy, do wyboru macie trzy grupy kart. Pierwsza grupa kart to Ghost Tarot, druga grupa kart to Tarot Illuminati i trzecia grupa kart to Tarot Grand Lux. Tradycyjnie dziękuję wszystkim za lajki, za pozytywne komentarze, za subskrypcje, za miłe maile. Bardzo Wam za to dziękuję. Jestem bardzo wdzięczna, jest to dla mnie bardzo ważne. Oczywiście zapraszam do lajkowania, do komentowania, ponieważ no nie ukrywam, że ma to pozytywny wpływ na rozwój mojego kanału. A jeżeli chcecie dokładniejszych pytań do moich kart, mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu. Na każdy mail odpowiadam, możecie pytać, jak to wygląda, w jaki sposób możecie zadawać pytania, także bardzo serdecznie zapraszam. A więc wybierz talię, co mnie czeka w finansach, w pieniądzach w miesiącu maju. Pierwsza grupa kart, druga grupa kart i trzecia grupa kart. Pozwoliłam sobie w tym miesiącu na krótkie czytanie, ale myślę, że w następnym będzie ono bardziej rozbudowane. Karty oczywiście tradycyjnie oczyszczone, potasowane i zobaczymy, co w maju u osób, które wybrały grupę kart numer 1. Co robić? Gdzieś do góry nogami. Rycerz mieczy. Czego nie robić? Księżyc. I rada. Rycerz, moi drodzy, kielichów. A więc, jeżeli chodzi o finanse, o pieniądze, to dotyczy osób, którzy pracują, którzy szukają pracy, którzy oszczędzają i tak dalej. Co robić? Działać. Może to jest zbyt trywialne określenie, ale rycerz mieczy mówi o tym właśnie, żeby działać szybko. Pierwsza myśl najlepsza. Realizujcie swoje projekty, realizujcie swoje plany.
Rycerz mieczy też działa na takiej zasadzie, że potrafi rozróżnić dobro od zła, także dobre myśli od złych myśli. Także bądźcie dobrymi, żyjcie dobrymi myślami. To po pierwsze. I wybierajcie właściwe dla Was drogi. Nie zastanawiając się zbyt długo, bo zaraz przejdę do drugiej karty. Rycerz mieczy odcina to, co złe, a bierze ze sobą to, co dobre. Miecze, czyli myśli. Ja bym powiedziała, kierujcie się swoją myślą, pierwszą myślą, najlepszą myślą. Czego nie robić? Nie obawiać się niczego, nie snuć negatywnych obrazów, bo to, co wysnujemy w swojej głowie, może się zrealizować i najczęściej tak się dzieje. Tutaj myślę, że bo karta Księżyca mówi o tym, że nie wiemy, którą drogą podążać. Wy powinniście wiedzieć, jaką drogą podążać, bo o tym Wam powie rycerz mieczy, prawda? Zgadzacie się? Czyli nie obawiać się, nie snuć negatywnych myśli, podążać drogą taką, jaką Wam podpowiadają Wasze myśli. Czyli działać, czyli składać CV, czyli brać nowe projekty, czyli brać nowe umowy. Po prostu. A jeżeli one nie będą dla Was korzystne, to Wy w tej postaci rycerza mieczy i tak będziecie wiedzieć, co jest dla Was dobre, a co złe. Po prostu działać. Jaki jest, moi drodzy, rada? To jest, moi drodzy, giermek kielichów. Co on nam powie? Spójrzcie na sprawy materialne ze świeżej strony, z nowej strony. Też spójrzcie na to, co Wam serce podpowiada. Nie tylko rozum, ale i serce. Ale niech to będą nowe pomysły. Świeże pomysły. Takie, które mogłyby się nawet dla Was wydać, no, niemożliwe do zrealizowania. Stąd te lęki i obawy, tak, których nie powinno być. Ten giermek przychodzi do Was z kielichem. On Wam to daje po prostu. Wystarczy to wziąć i działać. Ja sobie pozwolę wyciągnąć jeszcze jedną kartę, taką uzupełniającą. No i moi drodzy, As Pentakli. Coś nowego. Otwórzcie nas się coś nowego. Przyjmijcie ten denar, tak? Te pieniądze, te umowy, te dodatkowe umowy. Przyjmijcie to, po prostu działajcie. Nie lękajcie się, nie obawiajcie się w tym miesiącu sytuacji, które naprawdę nie muszą mieć miejsca.
Dla osób, które wybrały grupę kart numer 2, finanse, praca w miesiącu maju. Co dla Was? Jak działać? Księżniczka <laughs> mieczy, bardzo, bardzo podobnie, bardzo podobnie. Czyli działamy po prostu, idziemy. Nie księżniczka, przepraszam, tylko rycerz mieczy. Po prostu działać. Macie taką samą kartę na wyniku jak grupa numer 1. Czego nie robić? Siódemka buław. Nie walczyć samym ze sobą, nie odbierać żadnych ataków. Jeżeli ktoś Wam będzie mówił, nie róbcie tego, nie wchodźcie w ten projekt, nie podpisujcie tej umowy, Wy jesteście na pozycji wyższej i nie słuchajcie podszeptów, które nie do końca mogą być dla Was pozytywne. Bo są ludzie, którzy nam dobrze radzą, ale osoby, które tutaj próbują tą osobę zepchnąć z piedestału, na pewno dobrych intencji nie mają. Jaka jest rada? Rada jest wieża. Jeżeli dotychczas postępowaliście według pewnych zasad, które nie do końca Wam służyły, to trzeba zburzyć, tak? Trzeba zburzyć sposób myślenia. Być może trzeba będzie też zrezygnować z pracy, która nie jest dla Was korzystna i przyjąć nową propozycję. Tak po prostu. Po prostu pomyśleć o czymś i może dojść do takiej sytuacji, że po prostu Wam się uda, że to będzie coś lepszego, nowy projekt, nowa praca, nowe pieniądze. Tylko nie bójcie się iść, nie bójcie się zasięgać informacji, bo ta karta mówi też o tym, że ja zasięgam informacji. Szukam nowych pomysłów, myślę inaczej. Powiedziałabym teraz tak, myśl inaczej niż dotychczas. I nie słuchaj podszeptów osób, które chcą Was tak jakby wciągnąć w dół, bo Wy być może w pracy, w finansach chcecie czegoś więcej. Za długo siedzicie w tej zachwianej wieży, która niedługo runie. Ucieknijcie, zanim ona upadnie. Zmieńcie sposób działania i ruszajcie do przodu. Jeszcze wyciągniemy jedną kartę, to jest księżniczka mieczy. No więc właśnie, to też o to chodzi. Słuchaj informacji, zbieraj informacje, weryfikuj informacje i słuchaj ludzi, którzy są dla ciebie przychylni. Działaj, po prostu, tak w grupie numer 1, po prostu działaj. Nie bądź zasiedziały w tym czymś, co się wali.
Nie daj się ludziom zazdrosnym, tylko po prostu myślimy inaczej, działamy inaczej i możemy mieć to, z czego tylko zapragniemy. I grupa kart numer 3, finanse na maj. Zobaczymy, co u Was, jak działać. A działać z dziesiątką kielichów, czyli spokojnie. Może poradzić się rodziny. Może dać sobie dzień, parę godzin wolnego, żeby przeczekać, żeby odpocząć, żeby się poradzić najbliższych osób, żeby odetchnąć, żeby może nawet na chwilę nie myśleć o tej pracy i o tych finansach. Dlaczego? Dlatego, żeby wyczyścić umysł, tak? Bo jak mamy czyste myślenie, inne myślenie, to przychodzą nam do głowy zupełnie świeże pomysły, nawet takie, których byśmy się nie spodziewali. Spokój. Spokój i rodzina. Czego nie robić w tym miesiącu? Umiarkowanie. To nie może być tak, że możemy mieć to i to, że będę trzymał się tego i tego. Trochę tu, trochę tam. Tak? Czego nie robić? Po prostu wybrać coś. Nie, to jest taka karta troszeczkę stagnacji, tak? Że jest mi dobrze, tutaj przelewam sobie z jednego do drugiego, jest umiarkowanie, a ja chcę więcej. Jeżeli potrzebujesz więcej, działaj. Ale najpierw odpocznij, rozluźnij się, przemyśl, wyczyść umysł. Tak? I wtedy takie przelewanie z pełnego do pustego i odwrotnie nie będzie korzystne, bo to jest mam coś, a w zasadzie jest mi za mało. Postawcie na coś więcej. Jaka jest rada? Piątka monet. Właśnie. O czym ona mówi? Ona mówi o tym, żeby zasięgnąć pomocy wśród bliskich ludzi. I to by się zgadzało z tą kartą. Nie wiesz, co robić, nie wiesz, jak postępować, a masz wokół siebie przychylnych ludzi, wyciągnij ręce o pomoc. Nie o pomoc finansową, chociaż ona może o tym mówić, że pożyczcie mi, bo nie mam, tylko o taką pomoc w doradzeniu, jak wybrać, jaką drogę wybrać, czy tą pracę wybrać, czy zrezygnować z tej pracy i inną wziąć pod uwagę, żeby nie było stagnacji, bo tutaj stagnacja jest w przeszkodzie. Nie bójcie się wyciągać ręki o pomoc w stosunku do osób naprawdę Wam przychylnych i naprawdę dla Was bardzo dobrych. I dodatkową kartę tutaj wyciągniemy. Tutaj mamy, moi drodzy, Rycerza monet. To jest człowiek bardzo odpowiedzialny, to jest człowiek, który wie, co robi, który dąży do celu, dlatego ten odpoczynek jest ważny, żeby sobie wyznaczyć cel i powoli, odpowiedzialnie dążyć do celu. Bądźcie odpowiedzialni za siebie, za swoje zarobki, bo być może też rodzina potrzebuje troszeczkę więcej. Słuchajcie, jak są pieniądze, to jest spokój w rodzinie, prawda? Przeważnie tak jest. A jeżeli mamy przy sobie osoby, które Wam pomogą, a ta karta mówi o tym, wyciągnijcie rękę. Oni Wam pomogą i Wy wtedy będziecie powoli mogli do celu dążyć. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego krótkiego czytania i życzę wszystkiego dobrego.